Dobra, pal to. <laughs> No.
Tak już?
Nie, no.
Możemy tak zostawić.
Nie, na co dzień byś nie wytrzymał.
Nie, nie, to już.
Kurwa, weź się ogarnij, bo mi w domu śmierdzi spaleniami.
Ups! Jebany jak rzeźbi. Nasypiesz na łeb.
Kurwa, teraz to się obraca, kurwa, teraz.
No tak zawsze jest, nie wiesz?
Kurwa, a w tą stronę się kurwa nie chce obracać chyba. Jak się kurwa nie obrócę zaraz.
Jed, jedna śrubka? <laughs>
Nawet nie pół już zostało.
Prościzna. <laughs> Tutaj poszła próba wiercenia śruby przez poduszkę.
Czekaj, jeszcze nie opowiadaj, bo to teraz kurwuję. <laughs>
<laughs> Moja specjalna konstrukcja do podniesienia wózka. Dobra deska nie jest zła deska. <laughs>
Dobra, możemy wyjeżdżać z tym i odpalać. Już auto jest naprawione.
Tak, zrobimy wszystko, byle odpalić furę bez wydechu. <laughs> Dobra. Ale ci się to podoba, co? <laughs> Już tu mamy miech wyjęty. Nagram o nim osobny odcinek. Tak jak mówiłem w pierwszej części filmu, on był źle zamontowany i dlatego, dlatego poszedł się, pożegnał się z tym światem, bo nie jest jakiś stary. Gdzieś tam, gdzieś tam trafiłem na nim datę. To jest chyba data dwa tysiące czternaście. Tak mi się wydaje, ale był źle zamontowany. Ja potem pokażę, jak to powinno się montować. Tutaj już rozcięliśmy osłonę, w sumie niepotrzebnie, ale właściciel auta był bardzo niecierpliwy i stwierdził, że w dupie ma tą osłonę. Tutaj już troszeczkę części czeka, kierownica już jest wymieniona. Pokażę może kierownicę, jaką sobie sprawił chłop.
Taka kierownica wjechała z bicepsami, z przetłoczeniami, z łopatkami normalnymi, nie z przyciskami. Kompresor Airmatica wjeżdża nowy. Już leży, czeka. Chociaż tamten był spoko, to wjeżdża nowy kompresor tak czy inaczej. Tutaj już mamy przednie wahacze. Zestaw filtrów. Tu mamy uszczelki pokryw zaworów. Co my tu jeszcze mamy? Świece, łożyska przednie, uszczelnienie chłodniczki, uszczelka podstawy filtra. Takie bzdury typu odszczurzenie tego przycisku. Tam w nim są zimne luty, ja już go wziąłem sobie tam na stół do lutowania, on jest rozebrany, tutaj wyczyszczone wszystko. Nie wiem, czy będzie widać, ale tutaj mamy, tutaj do, dostała się wilgoć i zjadła nam troszeczkę jeden z pinów. To jest ten przycisk od zamykania tylnej klapy. To się zrobi później. No, ogólny burdel. O, przy okazji sterownik S P S dwieście jedenaście. Źle, źle. Nieuważnie był montowany, ktoś zrobił zwarcie i tutaj widać, o, upaliło pina od masy. Też do naprawy. Po co to wyrzucać, po co kupować nowy, ale to inne auto, to nieważne. Odpuszczamy temat. O, taki mój burdel tutaj troszeczkę. Eee, co jeszcze? A, ciekawostka. Chłop sobie ze względu na tą rudą szmatę tutaj, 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 zamówił sobie klapę z Polski, z Allegro. Ładną. Postaram się w przebitkach wrzucić zdjęcia z aukcji, na której to było kupione. Ale teraz pójdziemy i pokażę wam, jak ta klapa wygląda po dwóch firmach transportowych, bo jedna firma musiała to dostarczyć w Polsce, druga to wiozła tutaj do Norwegii. Idziemy. Nie wiem, czy oni rzucali tą klapą, czy co tutaj się działo, czy młotkiem ją sprali, ale ona jest w strasznym stanie. Dodatkowo narożniki są, nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu, ale narożniki są powyginane. No tutaj to jest, to jest chyba najgorsze, bo narożniki jeszcze jakimś sposobem można by było wyprostować, może by się to nie rzucało w oczy. Mamy kolegę, który prostuje takie rzeczy. No ale tutaj niestety pękł lakier. I nawet jeżeli on to wyprostuje, to klapa jest i tak do malowania.
Oczywiście standardowo zapomniałem nagrywać wszystkiego po kolei, tylko jakiś tam timelapse sobie leciał. E, update. Miechy założone. Auto stoi już dość długo. Prawie dwa dni, nic nie opadło. Jest git, przód się trzyma kupy. Z tyłu mniej więcej wszystko porobione, nadkola pozakładane, wózek przykręcony. Wnętrze, no to wnętrze jeszcze czeka tutaj na dekory. Nie wiadomo, czy zostaną wypolerowane, bo pierwsze próby wyglądało, że będzie ok. Może będą kupione inne. Tutaj brakuje jakichś elementów jeszcze. Odpływ, odpływ został naprawiony. Bagażnik jeszcze został do poskładania. Tu będziemy szukać przyczyn, czemu tu nie dochodzi zasilanie, bo tu chyba zasilanie nie dochodzi, ta wiązka jest raczej ok. Tutaj wszystko działa, wszystko jest zakurzone tylko. To jest najmniejszy problem. Jeszcze będzie wymieniony akumulator. Akumulator też już nowy czeka. Końcówki wydechów zostały zamówione już nowe, te są jakieś za wielkie, za szerokie. Standardowy, standardowe końcówki wydechów A M G tutaj wjadą podwójne. Dwie sztuki, no bo zderzak jest A M G, także końcówki też wypadałoby, żeby były jakieś logiczne. No a teraz się biorę za wymianę zamka. Wczoraj już sobie tu podkręcałem, podkręcałem szyby. Szybę, szybkę, to małe coś tutaj, to takie małe tutaj coś. Tam wszystko leży w środku. Także zaraz się bierzemy za zrobienie tych drzwi, żeby już można było to postawić na zewnątrz. Fotela jeszcze nie znaleźliśmy. Szukamy, także no albo fotel, albo samo poszycie będzie wymienione, bo w sumie tu nie ma dramatu, to nie jest wypierdziane, tylko ta skóra jest strzelona, tutaj nic więcej. Szczerze mówiąc, u mnie skóra, w mojej dwieście jedenaście skóra jest w dużo lepszym, w dużo lepszej kondycji, ale z kolei tutaj jest już troszeczkę zarwane. A tu muszę przyznać, że jest, że jest nieźle. A, pompa S B C. Także nie wiem, czemu ten fotel się tak posypał, bo no sztywny, fajny, nic tu nie jest oberwane, ale no skóra tutaj ta też za chwilę poleci. Jeszcze nie wiadomo, czy to pójdzie do tapicera, czy do wymiany. Zobaczymy. Kierownica ładna, podoba mi się. Chyba mu ją wykręcę. Założę do siebie. <laughs> Jeszcze tutaj coś nam strzela.
Pewnie będzie trzeba poprawić troszeczkę odbojnik. Odbojnik, ogranicznik to się nazywa chyba fachowo. Wycieraczki też raczej pójdą do wymiany. No, wszystko spękane. Poobrywane, ta wycieraczek i śmietnik. Obie. Oprawa jeszcze jakoś tam się trzyma. Ciekawe, jak będzie zbierać. Ale to jest drobnostka, nieważna. No, jeszcze trochę i wyjedzie na drogi. Co tam?
Rudy, Rudy się żeni. A nie, bo już porysowałem ten, dobra.
<laughs>
Musiał drzwi otworzyć, kurwa, ale nie sięgnę.
Nie, te, nie, te jeszcze nie działają. Nie, sięgniesz.
Od środka, nie?
Linkę sięgniesz normalnie. O, o gdzieś kurwa.
Masz jeszcze coś jakiegoś grubszego?
Grubszego?
No, no flexa, kurwa.
Flexa. Tu pod światło nic nie widać.
No. Dobre jest, kurwa, nic nie trzeba spawać ani nic nie tak.
Nie, trochę tylko zabezpieczyć, potem, potem oddasz do lakiernika, ci to zrobi jak trzeba i tyle, nie?
No.
A to na razie, żeby tylko jeździło. I tu nie ma dramatu. Ten chłop tam ogarnie, nie? Wiesz co? Wiesz co by trzeba było zrobić, jak on ci to pomaluje? To by trzeba było te folie nowe zamówić.
A myślisz, że to warto oklejać?
No jasne.
Tak?
Wiesz czemu?
No bo to się odbija kamienie, kamienie się odbijają, nie?
Bo te, te drzwi są tu tak wyprofilowane chamsko.
Aha.
I wszystkie kamienie tu napierdalają w tą folię, nie? Dlatego ona odlazła. Słucham?
Teraz.
My będziemy teraz grzebać C L S-a, wiesz? <laughs> No chuj, to zamykasz.
Gdzie ty znowu jesteś? A po co tam?
Teraz grzebie, grzebie C L S-a.
Wiesz co zrób? Tylko nie trzaskaj drzwiami wtedy, nie?
Hej, mama.
Ale chodź się bawić.
No właśnie.
Szyba spadła.
Mhm. Tutaj jak widać składam te drzwi nieszczęsne. Tu był i zamek popsuty, i podnośnik szyby, i dużo rzeczy w pierwszej części o tym powiedziałem. Samo poskładanie to nie jest problem, ale ustawienie tych bezramkowych szyb, które, które nie mają żadnego prowadzenia praktycznie, zajmuje naprawdę sporo czasu i ten film jest naprawdę bardzo mocno przyspieszony. Zamek został kupiony nowy, używany, a podnośnik szyby udało się zreanimować. Do wymiany była taka rolka, na którą się ta linka nawija. E, udało się to zaadaptować z jakiejś dwieście jedenaście. Generalnie mechanizm z dwieście jedenaście nie pasuje, jakby ktoś się interesował. No tutaj już poduszka powietrzna wjechała na stalowe nity.
A więc jeśli chodzi o drzwi, to temat mamy zamknięty. Teraz będzie tutaj troszeczkę od spodu dłubane. Generalnie nie jest to po kolei, ale chyba wiadomo, o co chodzi. Tutaj już wiercę ten wózek nieszczęsny. Udało się to zrobić bez zdejmowania wózka. Także fajnie, bo zaoszczędziło to sporo czasu. Udało się bezinwazyjnie praktycznie tą resztkę tej śruby wykręcić. Tu wydech wyjechał, katalizator był pęknięty, trzeba było to wszystko pospawać. Eee, auto i tak jeszcze trafi do blacharza, także to wszystko będzie jeszcze piętnaście razy rozbierane. Trafi do blacharza, do lakiernika. Nie wiadomo jeszcze co ze skórą. O, poznajcie Karola. Tyle ma do powiedzenia tym, którzy cisną, że kupił sobie złoma. No i tutaj już bagażniczek leci. No i montaż miechów. Miechy wjechały regenerowane. No wszystko działa, wszystko, wszystko jakoś się spisuje. Ten filmik składam, jak już C L S stoi na kołach chyba tydzień ponad. Nic nie opada, nic się nie dzieje. Całkiem, całkiem nieźle się to zapowiada. No zobaczymy, co z tego finalnie wyjdzie, ale myślę, że będzie ok. Także w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Myślę, że taka forma piętnaście minut w zupełności wystarczy, żeby nie zanudzać, nie przedłużać. Będzie trzecia część, bo przed C L S-em jeszcze długa droga, a jak na razie dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję, trzymajcie się ciepło, hej!